W tym rozdziale zajmiemy się przyciąganiem, z którym mieliśmy już do czynienia podczas pracy z kursorem. Znamy już skrót Shift-S, dzięki któremu uzyskujemy dostęp do 6 poleceń, które występują w podmenu Przyciągnij, menu Object. Tak więc wykorzystujemy je w kontekście naszego zaznaczenia, jak i kursora, czyli możemy przyciągać kursor do zaznaczonego, do siatki, do aktywnego obiektu, jak i do centrum obiektu. Oraz możemy zaznaczenie przyciągać do siatki, jak i do kursora. Dobrze. My jednak chcemy zająć się w tym rozdziale przyciąganiem, które jest wykonywane podczas przekształcania obiektów, jak i komponentów. I tak, najprościej możemy przyciągać obiekt co konkretną wartość, korzystając ze skrótu Ctrl. Tak więc przytrzymujemy Ctrl, klikamy na grocie i przesuwamy go o wartość 1 Blendera w odniesieniu do osi Y. Spoglądamy na wartości w nagłówku widoku 3D i widzimy, w jaki sposób są aktualizowane właśnie o 1. Aczkolwiek niekoniecznie przyciągamy obiekt teraz zgodnie z naszą siatką podłoża. Tak więc przykładowo obiekt może rezydować tutaj, skorzystam z Ctrl i widzimy, że nie pokrywa się on z siatką. Tym zajmiemy się za chwilę. Przejdźmy na razie do komponentów i te same operacje możemy właśnie wykonywać w odniesieniu do komponentów. Tak więc zaznaczamy komponenty, korzystamy z Ctrl i przesuwamy odpowiednią wartość 1, przytrzymując Ctrl. Dobrze? I tak, ja przejdę teraz do widoku, powiedzmy z prawej strony, rzut ortograficzny, oddalę się od obiektu. Dobrze. Skorzystamy z Ctrl i widzimy właśnie, w jaki sposób nie przyciągamy do siatki. Możemy teraz jednak wykorzystać skrót Shift-S, skorzystać z przyciągania zaznaczenia do siatki. Dobrze. Obiekt został dopasowany. Skorzystam z Ctrl-Z. Przytrzymujemy Ctrl i teraz przyciągamy o wartość 1 w taki sposób, iż obiekt pokrywa się z siatką. Jeśli jednak zaczniemy przybliżać się do obiektu, to możemy zauważyć w pewnym momencie, iż poszczególne komórki są teraz dzielone przez podziałkę. I jeśli teraz zaczniemy przyciągać, to zauważymy, że przyciągamy do tej podziałki nasz obiekt, co oznacza, iż zmieniamy wartość przesunięcia o 0,1. Tak więc zwracamy uwagę na wartości w nagłówku naszego widoku 3D i widzimy, w jaki sposób są aktualizowane o 0,1. Aczkolwiek jeśli się oddalimy, stracimy wgląd w podziałkę, to zauważymy, że przyciągamy normalnie o 1. Ja powrócę do rzutu z perspektywy.
I podobny rezultat uzyskamy, jeśli aktywujemy przyciąganie podczas przekształceń, do którego mamy dostęp bezpośrednio w nagłówku widoku 3D. Tak więc zwracamy uwagę tutaj na ikonę magnesu, aktywujemy i domyślnie przyciągamy właśnie o wartość 1 Blendera. Tak więc z rozwijanego menu możemy wybrać konkretny cel przyciągania i widzimy, że pierwsza pozycja to inkrement. Czyli nie korzystamy w tym przypadku z Ctrl, tylko cały czas będzie wykorzystywane przyciąganie. I to się tyczy również innego typu przekształceń, aczkolwiek w przypadku obracania będzie to obrót o 5 stopni, zaś w przypadku skalowania będzie to wartość 0,1. Ok, zobaczmy teraz, co do czego możemy przyciągać. Tak więc ja w moim przypadku skorzystam z File New, wprowadzę standardową scenę Blendera. OK. I przeniosę nagłówek do góry. Domyślnie po aktywacji przyciągania podczas przekształceń my wykorzystujemy inkrement, czyli po prostu obiekty są przesuwane, czy też manipulujemy obiektami o określoną wartość. Możemy jednak wybrać inny cel przyciągania i są to komponenty, czyli punkty, krawędzie oraz poligony. I wybór jednego z komponentów powoduje aktywację menu po prawej stronie i z tego menu możemy wybrać, co chcemy przyciągać. Tak więc w pierwszym menu wybieramy cel przyciągania, a w drugim menu wybieramy, co przyciągamy. I tak, możemy przyciągnąć najbliższy punkt zaznaczenia, centrum obiektu zaznaczonego, środkowy punkt grupy obiektów, które zaznaczyliśmy i aktywny obiekt z grupy zaznaczonych. Skupmy się na razie na pierwszej pozycji i przyciąganie do punktów. Tak więc ja skorzystam ze skrótu S, troszeczkę zwiększę obiekt, G i na osi Y przesunę powiedzmy tutaj i wprowadzę tutaj obiekt, powiedzmy, niech to będzie stożek i troszeczkę zwiększę. OK. I tak, możemy przyciągać z wykorzystaniem manipulatora, aczkolwiek czasami może być to troszeczkę utrudnione, tak więc swobodnie możemy również przyciągać, czyli korzystamy ze skrótu G i zauważymy, że w tej sytuacji obiekt jest przyciągany do punktów. Aczkolwiek nie do końca. Widzimy, iż występuje pewna odległość pomiędzy siatkami. Jeśli jednak przejdziemy do zakładki Object Properties, Display naszego aktywnego obiektu i skorzystamy z Bounds i wyświetlimy tym samym obwiednie, to zauważymy, że właśnie granica naszego obiektu jest przyciągana do punktów. I zobaczmy, jak to wygląda w rzucie z góry.
Dobrze, jednak proponuję przejść do komponentów. Tak więc na razie usunę ten obiekt. Skupię się na sześcianie, skorzystam z tabulatora. OK. I tym samym możemy przyciągać komponenty do samych siebie w ramach pojedynczego obiektu. Tak więc korzystamy z G i przyciągamy do punktów. Możemy również przyciągać do krawędzi tego samego obiektu, jak i poligonów, aczkolwiek w tym przypadku nie dysponujemy zbyt oczywistym obiektem, na którym byłoby to wyraźnie widać, aczkolwiek możemy spróbować. Dobrze. I możemy również przyciągać komponenty innego obiektu do komponentów innego obiektu. Tak więc ja skorzystam z tabulatora, Shift D, wyciągnę. Dobrze. Przejdę do komponentów, wskażę ten, G i tym samym przyciągam punkt do punktów sąsiedniego obiektu. Jaki mogę wykorzystać? Ups, w tym przypadku przyciągam do krawędzi. Jaki mogę wykorzystać właśnie punkty? Tak więc jeszcze raz punkty. OK. I krawędzie. Jak i poligon oczywiście. Przejdźmy do kolejnej pozycji, czyli centrum. W tym przypadku będziemy po prostu przyciągali centrum obiektu do wybranych komponentów. Tak więc ja wybiorę punkty, gdyż to jest według mnie najbardziej oczywisty przykład. I skorzystajmy ze skrótu Z, tym samym przejdziemy do wireframe. Dobrze, jeszcze raz G. I w taki sposób przyciągamy centrum obiektu do punktów. I do krawędzi, jak i do poligonów. Dobrze, i skorzystam teraz Shift D, skopiuję te obiekty. Dobrze. Przeniosę do góry, zaznaczę obydwa. I widzimy, że teraz środek zaznaczenia znajduje się pomiędzy obiektami. I wybierzmy median. Dobrze. Wybierzmy punkty, skrót G. I środek naszego zaznaczenia jest przyciągany teraz do komponentów punkty, jak i do krawędzi. Dobrze. I jeśli wybierzemy teraz Active, to w tej sytuacji będziemy przyciągać środek aktywnego obiektu.
czyli tego, który był ostatnio zaznaczony. Tak więc ja skorzystam ze skrótu A i zaznaczę teraz obiekt u góry wraz z Shiftem, skrót G i środek tego obiektu jest przyciągany do komponentów, zaś obiekt, który znajduje się poniżej, nie jest przyciągany. Tak więc pamiętajmy, że możemy wykorzystywać przyciąganie w odniesieniu do obiektów i komponentów, jak i możemy wykorzystywać przyciąganie pomiędzy obiektami i ich komponentami. Tak więc kombinacji troszeczkę jest i warto je wypróbować. Dobrze? I właściwie na tym możemy zakończyć ten rozdział i ja zapraszam już do kolejnego.